Życie jest piękne, choć to jedno tylko masz. Życie jest piękne, daj mu szansę, póki trwa. To nieprawda, że nic nie czeka na twe ręce. To nieprawda, że nic nie zdarzy się więcej. Życie jest piękne, więc mu nie daj obok przejść. Życie jest piękne, nawet jeśli czasem źle. Tam, gdzie miód i miód, gdzie światło jest i ciemność. A kto czeka na cud, przegapi swe niebo. Bądź jak ptak, bądź jak ptak, co wolny jest. Bądź jak ptak, życia nie bój się. Bądź jak ptak, bądź jak ptak, na niebo wzleć. Ty bądź jak ptak, nie bój się.
Dzisiaj, zbierając fundusze na walkę z chorobą mieszkanek naszej gminy, szczególnie skupiamy się i pamiętamy o osobach niepełnosprawnych. Tylko jak mówi nam wiersz, w znaczeniu poprawnym, co to znaczy być niepełnosprawnym? Bo można ciało mieć kalekie, a być pełnosprawnym człowiekiem. Na scenę zapraszam panią Violettę Szczepanik, która wyrecytuje dla państwa tekst piosenki Stanisława Sojki Zobacz we mnie człowieka.
To samo niebo mamy nad głowami, to samo słońce promieniami darzy. Tak samo kochać chcemy, chcemy być kochani, więc nie bój się. Nie bój się zobaczyć, zobaczyć we mnie człowieka. Ja na litość nie czekam tak jak ty. Jestem i przemijam. Zobacz we mnie człowieka. Zobacz, uwierz, nie zwlekaj, bądźmy razem w tej podróży, ty i ja. Jeden nie widzi, drugi nie rozumie, różne różnice, różnorodne jedno, a każdy jest ważny, unikalny. Każdy człowiek to jest niepojęte sedno. Zobacz we mnie człowieka. Ja na litość nie czekam. Tak jak ty, jestem i przemijam. Zobacz we mnie człowieka, zobacz, uwierz, nie zwlekaj. Bądźmy razem w tej podróży, ty i ja.
Dziękujemy pani Wiolecie za ten przepiękny wiersz, a teraz zapraszamy e, pani Żanetę Nowakowską, aby wyrecytowała nam wiersz księdza Jana Twardowskiego pod tytułem Sprawiedliwość.
Gdyby wszyscy mieli po cztery jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezbronni w miłości, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dziękuję Ci, że sprawiedliwość Twoja jest nierównością. To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, jest zawsze komuś potrzebne. Jest noc, żeby był dzień. Ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie, ostatnia rozłąka i pierwsze spotkanie. Modlimy się, bo inni się nie modlą. Wierzymy, bo inni nie wierzą. Umieramy za tych, co nie chcą umierać. Kochamy, bo innym serce wychudło. List zbliża, bo inny oddala. Nierównie potrzebują siebie. Im łatwiej zrozumieć jest, że każdy jest dla wszystkich i odczytać całość.
Dziękujemy bardzo e, pani Żanecie za ten poruszający wiersz. E, A teraz przed Państwem zespół Band w utworze Tak wiele serca.
Tyle w nas jest dobra, tyle zła. Jedną z dróg przemierzam wielki świat. Szybko biegnie czas, gdy wstecz spoglądam. Szybko biegnie czas, gdy życie mknie. W twoje ręce serce swoje oddam. Bądź miłością, kochaj mnie. Tak wiele serca w każdym z nas. Zatrzymaj te cudowne chwile, bo życie tak króciutko trwa. Kochajmy siebie póki czas. Troszeczkę serca innym daj. Podaruj światu swoją miłość. Tak piękny cząstkę z siebie dać. Kochajmy życie póki trwa. Tyle w nas nadziei jest co dnia. Lecisz jak na wietrze wolny ptak.
Życie, które znam, to jedna chwila. Życie mija nam jak krótki dzień. Jest ulotne tak jak sen motyla. Nim spostrzegniesz, kończy się. Tak wiele serca w każdym z nas. Zatrzymaj te cudowne chwile, bo życie tak króciutko trwa. Kochajmy siebie póki czas, troszeczkę serca innym daj. Podaruj światu swoją miłość, tak pięknie cząstkę siebie dać. Kochajmy życie póki trwa.
Kochajmy to, co będzie się działo tutaj na tej scenie. Przypominam, że gramy i śpiewamy dla Ewy Borowskiej i Klaudii Jadzińskiej, dziewczyn chorych, które potrzebują naszego wsparcia, yy, naszej takiej pamięci o nich, ale też wsparcia takiego nie tylko emocjonalnego, ale również materialnego. Liczymy na to, że Państwa gorące serca i to w ogóle, że tutaj jesteście, jest w ogóle cudowne, że to gorące serce na pewno się otworzy, otworzy dla nich i że będziemy mogli wspólnie im pomóc. Wszystkie te rzeczy, które tam są z tyłu, będziemy za chwilę licytować. Za chwilę licytujemy również kanapy i narożniki. I może zacznijmy od tych kanap i narożników. Biały czy czarny?
Pewnie. Czarny to jest taki kolor, nie
Dobra, nieważne. Kto, kto wygra, to wygra, dobra? Kto wylicytuje, ten wylicytuje, zdecyduje, który. To robimy narożnik. Narożnik, drodzy Państwo, cena wywoławcza to jest sześćset złotych. Czy ktoś chciałby taki narożnik zakupić za cenę wyższą niż sześćset złotych? Bo przypominam, cena wywoławcza.
sześćset jeden złotych daje.
Nie no, jeden to nie no, nie przesadzajmy.
sześćset dziesięć, no wyżej jak sześćset to jest sześćset jeden, nie?
Ale tak yy,
Jaka jest podbicie?
za dziesięć, za dziesięć złotych to bułkę się ostatnio kupuje. Nie wiem, no po dwie dychy.
sześćset dwadzieścia.
No i oto jest tutaj. Mamy sześćset dwadzieścia. Czy ktoś chciałby kupić? Za co i za dlaczego tak mało? sześćset dwadzieścia. sześćset pięćdziesiąt. Mamy sześćset pięćdziesiąt. Co pan na to? Czy zespół Roman Band sześćset pięćdziesiąt podbije?
sześćset siedemdziesiąt.
Mamy, brawo. Co pan na to? siedemset? Sied- wow, ale człowiek zaszalał. Co pan na to?
Ja muszę ją obejrzeć, bo jej nie widziałem w ogóle.
A mówiłam podejść, usiąść, położyć się, przytulić się do poduszki, zobaczyć, jak do twarzy przylega.
To jest to całość łącznie z takim pufem, który może sobie służyć za stolik na przykład.
siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt jest. Pan ile? Do wyboru.
Biała, biała. Moja biała będzie. Albo ja wolę czarną, może pan dać białą. To ja wezmę czarną, se postawię na taras, starą kanapę wyrzucę i...
No i teraz, tu mamy siedemset pięćdziesiąt. Co pan na to? siedemset siedemdziesiąt.
Za czarną? Ja za czarną dam siedemset dziewięćdziesiąt.
osiemset dziesięć. Co pan na to?
A pan tak podbija, bo chce kupić, czy tylko żeby cena wzrosła? No wie pan.
Ale na tym zabawa polega. No wreszcie coś się zaczyna ruszać.
No właśnie o to chodzi.
Słuchajcie, to jest fajna rzecz. osiemset dziesięć po stronie y, czerwonych. Co pan na to? Strona biało-czerwona.
Dobra, ja za czarną dam osiemset trzydzieści.
osiemset trzydzieści po stronie czarno-białej. Czerwoni co na to? Wow! Wow!
To jest taka piosenka Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz.
Czyli dziewięćset po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci sprzedane! Wielkie brawa, zapraszamy pana tutaj.
Chociaż, chociaż trzy stówki żeśmy nagonili, nie?
Moi kochani, dla nas jako członków stowarzyszenia, których w koszulkach dzisiaj przed Państwem występujemy, jest bardzo ważny współudział w tym kiermaszu, gdyż w tym roku obchodzimy nasze dwudziestopięciolecie. I dlatego tak na wesoło troszeczkę chcielibyśmy Państwu przedstawić, czym stowarzyszenie się zajmuje na co dzień, gdyż myślę, że każdy z Was coś wspólnego ze stowarzyszeniem przez te lata miał.
W stowarzyszeniu przez rok szkolny na świetlicy pod urzędem dużo się działo. Tam się lekcje odrabiało i kanapki dostawało.
Talenty i zainteresowania rozwijało: muzyczne, plastyczne, manualne, fotograficzne, teatralne i komputerowe.
W konkursach udział się brało, projekty realizowało, do Warszawy na szkolenia jeździło, w Pile nagrody odbierało. Animatorzy z Warszawy do nas przyjeżdżali i powodzianie też u nas na terenie leśniczówki nocowali.
Czy duży, czy też mały, czy młody, czy tak naprawdę stary, każdy znalazł coś tu dla siebie.
W ferie na zimowisku dzieciarnia się zbierała, w marcu topić marzannę ferajna szła cała. Potem w poszukiwaniu oznak wiosny po lesie nas przegonili, a na koniec kiełbaskami z grilla nakarmili.
Majówki, kiedy przejażdżki bryczką się odbywały, a dzieciaki w kolejce z niecierpliwością wyczekiwały, ale nigdy się nie nudziły, bo zawsze coś szalonego albo ciekawego robiły.
Dni dziecka wszystkie organizowane i te tłumy, zamki, zjeżdżalnie, zumba i twarzy malowanie, rybek na wędkę łapanie.
Wakacje i półkolonii czas, kiedy wariował i po lesie hasał każdy z nas. Na terenie leśniczówki Sarniak licznie się bawiliśmy i pana leśniczego cierpliwość ćwiczyliśmy. Jeść nam dawali, szałasy budować kazali, na wycieczki rowerowe zabierali, różni goście nas odwiedzali i czasem i czas nam uprzymijali.
A potem była szkoła, szkoła i jesienny bal, Andrzejki i w końcu ten długo wyczekiwany świąteczny czas, kiedy jasełka się przedstawiało i od Mikołaja i śnieżynek paczki dostawało.
A narody wtedy było, oj było, koło choinek nawet dwieście paczek się mieściło. Każdy przychodził z rodzicami, a do osób niepełnosprawnych Mikołaje udawali się sami, ze swoimi wiernymi śnieżynkami.
I choć już minęło ładnych parę lat, to chętnie by się wróciło do tamtych szalonych lat. Najbardziej w pamięci teren leśniczówki Sarniak nam tkwi, tam się spędzało najlepsze letnie dni. I żeby przypomnieć trochę te szalone dni i lata, które spędzaliśmy na leśniczówce Sarniak, posłuchajcie z nami w piosence Sarniak Nasz, e, którą wykona na, dla Państwa pan Krzysztof Kozioł i zespół Roman Band.
Tutaj śmieje się słoneczko, a czernica obok płynie. Raduje się każde dziecko, bo Sarniaka jest w krainie. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Wśród nas nie ma samotności, wszyscy w koło to rodzina. W naszych sercach moc miłości, przy nas Boża jest matczyna. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz.
Nam Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Gdy wciąż smutek w tobie bywa, przybądź do nas, przyjacielu. Tu każdemu trosk ubywa i szczęśliwych jest już wielu i wszyscy. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Tutaj śmieje się słoneczko, a czernica wartko płynie. Szczęśliwe tu każde dziecko, bo Sarniaka jest w krainie. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce. I wszyscy jeszcze raz. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj każdy równy z nas. Witaj nam, Sarniak nasz, tutaj serce swoje dasz.
A ja zanim oddam głos pani Renacie, chciałam jeszcze przypomnieć, że u pani Diany można nabyć losy, które będą brały udział w losowaniu nagrody głównej, jaką jest laptop. Zapraszam bardzo serdecznie, może to będzie wasz akurat nieszczęśliwy dzień. A słuchajcie, wiele organizacji y, przyczyniło się do, do tego, żeby ten nasz festyn mógł wyglądać tak, jak wygląda. Y, Między innymi chciałabym tutaj Wymienić koło terenowe Związku Emerytów i Rencistów przez Z K w Czarnym, którzy pomagają nam przy grillu i przy garmażerii, jak również telewizji naszej lokalnej, która w tym roku obchodzi swoje dwudziestosześciolecie. I myślę, że w tej okazji można trochę prywaty i podziękowania za to, że przez dwadzieścia sześć lat są z nami w naszych domach, służą nam i przybliżają nam najważniejsze wydarzenia w naszej gminie. Brawo dla nich! Gorące brawa, słuchajcie, a ja już oddaję głos pani Renacie.
Drodzy Państwo, dla tej pięknej dziewczyny, pięknej, zdolnej, młodej, mającej przed sobą całe życie, zbieramy dla niej. Otwórzcie serca, tym samym otwórzcie portfele, bo każda złotówka to jest złotówka dla niej i dla Ewy, której dzisiaj nie ma, chyba że nie wiem, że, że jej nie ma, bo może jej nie widzę, ale jak będzie, to na pewno ją będziemy tutaj ściskać. Wielkie brawa dla Klaudii, dla wojowniczki. Siadaj tam z nami. Drodzy Państwo, licytujemy bardzo ważną rzecz, a mianowicie tort. Czy ktoś chciałby ten tort? Cena wywoławcza to trzydzieści złotych. Wcale niedużo, ja daję czterdzieści. Drodzy Państwo, taki, taki yy, na dłoniach, na dłoniach znajdziemy, a bo już chcecie, no dajecie dwie stówy i macie.
Ja już, ja już idę zobaczyć tego torta. Tak, gdzie go postawimy? A nie za szybko, nie za szybko to poszło.
No, albo to tak w, w, w tym, w pamięci, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, razy cztery, to dwie stówy.
I plus sześćdziesiąt, nie? trzy razy cztery, dwanaście, plus osiemdziesiąt to dwieście.
No, nie, nie, nie. No, bo ja dam czterdzieści, to czterdzieści tylko plus.
No ja daję już sześć dych.
Sześć, no to ja siedem, osiem, dziewięć.
Osiem. A może ktoś tam chce, nie my tylko.
No ja nie wiem, ja tylko pytam, ja po prostu wiem, co ja chcę.
Jest, jest pan, jest pan.
Dziewięć. A jest stówka.
Stówka.
Jest stówka. Co pan na to?
Stówka, no jak na lato. Na pewno, na pewno tort jest bardzo dobry.
Stówka jeszcze jedna?
Ja dam sto dziesięć.
Dwadzieścia.
A to pani idea?
Sto dwadzieścia.
Renato. Noc z Renatą jest taka piosenka, ale no nie wiem, po co ci ten tort w nocy?
Jest, ja ją mogę zaśpiewać, nie ma sprawy. O Boże, noc jest długa.
Cały bym Paryż tobie dał, Renato. Po co ci to?
To ja oddam tort za sto pięćdziesiąt.
Dla tego pana.
Tu i teraz, nie dla pana. Tu i teraz sto pięćdziesiąt.
Dla mnie?
sto pięćdziesiąt. Za Paryż.
Co? Zabierzemy go?
Za Paryż. Ja też jadę w tamtą stronę, będę was asekurować. sto pięćdziesiąt i wasz.
No to mamy przyczepę.
No do, to już nie będę, nie będzie tej asekuracji. To co?
Pudełko damy.
Nie patrz na mnie.
Pudełko damy.
Ale się roztopi na po drodze, przecież to ja dojadę, to będzie dwudziesta.
O, jakie się roztopi. Jakie się... Teraz będzie w lodówce. No sprzedane sto pięćdziesiąt, no przecież to męska decyzja była, nie? Ja Paryż, a on tort, prawda było tak?
Dobrze, zapakować sto pięćdziesiąt dajmy.
sto pięćdziesiąt sprzedane! Brawa dla tego pana! Ym, chciałabym przedstawić organizatorów i sponsorów, bo to jest bardzo ważne. Gdyby nie oni, to nie byłoby nas. Nie byłoby państwa, nie byłoby y, tych wspaniałych ciast, pierogów, kiełbasy, bigosu, nie byłoby tego wszystkiego, co się dzieje tam z tyłu, a tam jest po prostu szaleństwo. Y, tam są bańki, tam są y, jakieś dinozaury w piasku wyszukiwane, y, tam jest Bractwo Strzeleckie, y, Kurkowe Bractwo Strzeleckie. Tam są pierogi też. Pierogi są jeszcze? Nie ma pierogów, pierogi się skończyły właśnie. Tam jest straż pożarna, która też tutaj robi dziwne rzeczy, fajne rzeczy, więc tych naszych sponsorów i organizatorów jest paru, ale naprawdę dali z siebie wszystko. A więc sponsorami dzisiejszej imprezy, dzisiejszego spotkania jest firma Meble Negro, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, oddział Czarne. To są ich meble, ich darowizna. Wielkie brawa dla spółki. Fabryka fajnych mebli, panowie Dawid i Paweł Kopczak. G S Czarne. Pan Waldemar Piłat, Piekarnia. Stowarzyszenie Mój Świat. Garnizon Czarne. Szkoła Podstawowa imienia Danuty Siedzikówny, pseudonim Inka w Czarnem. Harcerze z Hufca Szczecinek Z H P, drużyny Leśna Brać i Wataha. I oczywiście zespół Roman Band. I dla wszystkich wielkie brawa. A trudu organizacji podjęli się Społeczny Komitet na Rzecz Kościoła Świętego Józefa. Brawa, brawa! Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych i Integracji Środowiskowej Szansa. Strzeleckie Bractwo Kurkowe. Ochotnicza Straż Pożarna w Czarnem i Telewizja Czarne. Wielkie brawa! Drodzy Państwo, informacja z ostatniej chwili. Są jeszcze losy, Pani Jano, są losy, jeszcze można te losy nabyć, a dosłownie za chwil kilka, bo o godzinie siedemnastej, nie wiem, za siedem minut, za pięć, bo mniej więcej to tak mniej więcej, za pięć minut, będzie, drodzy Państwo, losowanie laptopa, który tutaj stoi na jednym z mebli. Los kosztuje jedyne pięć złotych. Warto, bo a nuż ten los wygra. Jeszcze jest pięć minut na zakup takiego losu. Pytanie jest takie.
Fajnie wam było z nami.
Super.
Super. Fajnie, a przyjedziecie jeszcze do nas?
Jak tylko będzie potrzeba, tutaj do pana Piotra.
Słuchajcie, to jest deklaracja, deklaracja młodych ludzi ze Szczecinka, fajnych ludzi o wielkim sercu. Wielkie brawa!
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy. A co, to już koniec jest tego?
Jeszcze nie koniec. A chwilkę, chwilkę, panie Romku, panie Romku, z całego serca, w imieniu wszystkich, którzy są dzisiaj tutaj na tym festynie, z całego serca, dla pani Joli i dla pana Romana. Proszę państwa, bardzo, bardzo państwu za wsparcie nas w tej imprezie dziękujemy.
No i co, gotowi do losowania? Losy w ręku? To sprawdzamy. Maszyna losująca musi zamieszać. Pomieszać, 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 pomieszać. A jak koleżanka ma na imię? Julka, piękna dziewczynka Julka będzie losowała. Wylosuj karteczkę. Jest na różowo, możesz oddać karteczkę. Drodzy Państwo, podam od tyłu, teraz będę sprawdzała Waszą uważność. Jeden, siedem, dwa, czyli dwieście siedemdziesiąt jeden. Proszę, wielkie brawa, mamy zwyciężczynię. Poprosimy o los. Poprosimy o los, sprawdzamy. dwieście siedemdziesiąt jeden, zgadza się. Wielkie brawa. Użytkownikiem będzie mama czy syn? Wielkie brawa, drodzy Państwo, głośne wielkie brawa. Brawa! Opłacało się. Przyznajcie się teraz, ile losów kupiliście. Proszę Państwa, dziesięć, dziesięć losów kupili, czyli za pięćdziesiąt złotych właściwie na dobrą sprawę macie laptopa, który wart jest zdecydowanie więcej. Naszą, nasze gratulacje, fajnie, że jesteście z nami. Wszystkiego dobrego.